No a ja dzisiaj zamiatam w kubki na razie. Jak widzisz, są 4 kubki. Zaraz będę wszystko wrzucał do tutaj beczki i wynosił gdzieś na zewnątrz. Przydałby się karcher, żeby to wszystko później oczyścić. Jest to beton, sprawdzałem. Więc przydałby się karcher, żeby to później oczyścić. Oczywiście później jeszcze będę zamiatał zmiotką, że wiesz, nie było tych takich drobnych nawet, bo grabiami to tylko, wiesz, te grubsze rzeczy zgarnąłem. No i fajnie by było jakby w tym albo w przyszłym tygodniu, to by było naprawdę już tutaj czysto. No i tak samo drzwi oczyścić. Ja na razie je trochę szpachelką, wiesz, oczyściłem, bo było tutaj tych gówna o tyle, nie? No i drzwi tak samo wyczyścić tym, no, karcherem, a później mam tutaj te plandeki, te folie i będę je przykręcał na wkręty do tych drzwi, żeby były szczelne. No na razie.